Zło dobrem zwyciężaj. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj pogadali o niesamowitym wydarzeniu, które miało miejsce w Warszawie. Zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Moi drodzy, chciałbym, żebyśmy w dzisiejszym odcinku pogadali sobie o filmie, który właściwie obiegł cały internet, robiąc naprawdę no, spory szum. Co to jest za filmik? Filmik, który pokazuje niesamowitą historię. Ale może od początku. Mamy fundację Lux Veritatis. Fundację, która jest związana z Radiem Maryja, z Telewizją Trwam, z naszym dziennikiem. Toczy się teraz proces związany z tą fundacją i starsze osoby, o których tak często mówimy, moherowe berety, te starsze osoby modliły się przed jakimś tak budynkiem sądu, gdzie ten proces w kontekście tej fundacji odbywa się. I oczywiście to była sytuacja bardzo, no powiemy, dobra dla różnych aktywistów lewicowych, by przyjść na to miejsce i by zrobić tam pewne zamieszanie. I pojawiła się dziewczyna, aktywistka L G B T z tęczową maseczką, z flagą założoną na, na ramiona i zaczęła przeszkadzać tym osobom w modlitwie, wykrzykując różne hasła, które możemy teraz właśnie usłyszeć.
Całego świata, dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla was, ale nie dla Rydzyka.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Bolesnej męki dla niego. To ty jesteś Polak mały? Jaki jest ten kot białym? Gdzie ty mieszkasz na Strzeżonym? W jakim kraju ty p***lonym?
Słuchajcie, wydawałoby się, że no, te hasła sprowokują te starsze osoby, które modliły się, no może nie do jakiejś fizycznej agresji, ale do jakiejś takiej agresji słownej, prawda? No często właśnie w takim duchu, że chcemy oddać tym samym za to, co otrzymujemy. I tu wydarzyła się niesamowita historia, bo osiemdziesięciotrzyletnia starsza pani podeszła do tej dziewczyny, uklęknęła i ucałowała tą panią w stopy. To absolutnie zamurowało tą dziewczynę i sprawiło, że te osoby, o których byśmy powiedzieli, że są na dwóch przeciwległych zupełnie barykadach, Te dwie osoby zaczęły ze sobą rozmawiać. Jeszcze niesamowita rzecz jest tutaj, bo ta starsza pani powiedziała do tej dziewczyny, że ją kocha. Ta dziewczyna odpowiedziała tej pani, że ją też kocha. Przytuliły się, zaczęły ze sobą rozmawiać. Moi drodzy, dlaczego o tym mówię? Bo to jest wydarzenie, które pokazuje nam, jak należy przezwyciężać zło. I nie chcę teraz złem nazywać tej dziewczyny, ale na każde zło, które gdzieś spotyka nas, ludzi, powinniśmy właśnie odpowiadać dobrem. To jest właśnie to, co jakby też na początku powiedziałem. Ten cytat ze słów świętego Pawła, później tak bardzo mocno też wpisany w życie księdza błogosławionego Jerzego Popiełuszki, który bardzo często właśnie też powtarzał za świętym Pawłem: zło dobrem zwyciężaj. Błogosławiony ksiądz Jerzy też niejednokrotnie doświadczał właśnie prześladowań. A możemy tu powiedzieć, że te starsze osoby absolutnie w tej sytuacji, w tym momencie były prześladowane. Zresztą kiedy jeszcze też nabudujemy do tego no tą całą narrację, która już od bardzo długiego czasu związana jest właśnie z tym, że bardzo często aktywiści lewicowi jakby lubują się w tym, by obrażać katolików, by wyśmiewać to, co dla nas jest święte. I tu chociażby mamy sytuację z Gdańska, z Marszu Równości, kiedy właśnie aktywiści lewicowi, aktywiści L G B T profanowali Najświętszy Sakrament, udając procesję z monstrancją, z Najświętszym Sakramentem. I oczywiście zamiast tej monstrancji to była pochwa, której oddawali cześć i chwałę. Czyli wyśmiewali się z tego, co jest jakby najświętsze dla katolików, bo dla nas jako osób wierzących, osób w Kościele rzymskokatolickim, no nie ma większej wartości niż Eucharystia i Najświętszy Sakrament. Więc zobaczcie, wobec tej całej toczącej się już przez długi czas takiej akcji przeciwko katolikom, przeciwko osobom wierzącym, ta starsza osoba wykazała się gestem niesamowitej miłości i dobroci, pokazując, że kocha tą młodą, dwudziestojednoletnią dziewczynę, okazała jej to najgłębszym gestem, bo uklęknąć przed kimś i ucałować kogoś w stopy, no to jest, zobaczcie, to, co też wykonał Pan Jezus w czasie ostatniej wieczerzy wobec swoich uczniów, których nazywał przyjaciółmi.
I moi drodzy, niech to wydarzenie nie będzie dla nas tylko jakąś taką chwilową refleksją nad tym, co się stało, ale niech to nas wszystkich, tych, którzy są po tej prawicowej, katolickiej stronie, tych, którzy są po tej stronie, powiemy, lewicowej, gdzie coraz bardziej widzimy, że stajemy wobec siebie na dwóch jakichś przeciwległych barykadach, jak na jakimś froncie wojennym, byśmy widzieli w sobie ludzi, byśmy potrafili się szanować. I tu nie chodzi o to, że teraz ten szacunek będzie oznaczał to, że będziemy akceptowali grzech, bo w świetle nauki katolickiej, która ma swoje podstawy w Biblii, w Piśmie Świętym, czynny homoseksualizm i czynne akty homoseksualne i propagowanie homoseksualizmu jest grzechem, bo tak mówi nam Bóg w Piśmie Świętym. Tego nie wymyśliłem ja, ani ci straszni księża czy biskupi. Tak mówi nam Bóg i my w całości przyjmujemy objawienie Boże, ale szanujemy ludzi, szanujemy drugą osobę. I tak samo też pragniemy, by tamte osoby, dla których to nie będzie kategoria grzechu, bo może są osobami niewierzącymi i nie kierują się no, taką kategorią właśnie pojmowania tych czynów, by też szanowali nas, katolików. I ten piękny moment, kiedy właśnie te dwie osoby, osiemdziesięciotrzyletnia starsza pani i młoda dziewczyna, dwudziestojednoletnia, przytuliły się do siebie, gdzie z miłością zaczęły do siebie mówić. Niech to jest lekcja, która nauczy nas wzajemnego szacunku, ale przede wszystkim też od tej starszej pani nauczmy się tego, co mówi święty Paweł. Zło dobrem zwyciężaj. Nie agresją, nie jeszcze większym teraz wychodzeniem przeciwko i, i, i budowaniem nowej barykady, ale właśnie dobrem, dobrem, bo tylko miłość jest w stanie zmienić świat.